Rozwój duchowy przedwojennej Polski, odcinek dwieście pięćdziesiąty. Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci. M. Uczmy się zdobywać szczyty. Patrząc na życie i jego przejawy, z niepokojem zauważyć musimy, że w większości u ludzi biegnie ono po dziwnych krzywiznach, załamując się nieraz tragicznie. Powody są naturalnie różne. Wobec niektórych stajemy bezsilni, uznając w nich wyższe zrządzenia losu, ale w większości wypadków musimy przyznać, że owo zło w nas bierze początek, w naszych uczuciach, myślach, których nie poddajemy nigdy kontroli rozumu, ulegając im biernie i bez zastrzeżeń. A przecież najwyższy stopień sztuki życia polega na opanowaniu siebie i kierowaniu własnymi myślami, bowiem one przede wszystkim stają się źródłem naszego bólu czy naszej radości. Kto umie panować nad rodzajem swych myśli, eliminować w nich wszystko, co przysparza jemu samemu i całemu światu smutku, słabości, zwątpienia i nienawiści, staje się ową ewangeliczną solą ziemi, która wstrzymuje rozkład i przyczynia się do uzdrowienia atmosfery psychicznej świata. I nie o wielkie myśli tu chodzi, ale o te małe, szare, codzienne, które tak dotkliwie biczują naszą duszę, że często nie znajduje ona już siły, by unieść się od ziemi i lotem ptaka wzbić się ku jasnemu niebu. Jeden ze współczesnych myślicieli powiedział tak o działaniu myśli. Można wytworzyć ulewę promiennych posyłek, ale można też zapełnić przestrzeń szarańczą, bowiem małe myśli, jak małe owady, zjednoczywszy się, tworzą groźną, niszczycielską siłę. O tragizmie tej niszczycielskiej siły dzień dzisiejszy mógłby powiedzieć bardzo wiele. Gdy więc bodaj jeden spośród nas występuje z szeregu przeciętności i dzięki dyscyplinie wewnętrznej stwarza wokół siebie atmosferę pogody, równowagi i spokoju, z nim razem krok naprzód czyni cała ludzkość, bowiem tworzy się nowa więź mogąca połączyć człowieka z niebem i rodzi się dźwignia zdolna unieść nieco ciężaru i ulżyć męce świata. Złe, ponure myśli należy leczyć jak chore ciało, a myśli smutnych, zgryźliwych, apatycznych lub silnych złem i nienawiścią tak wiele pośród nas. Nadchodzi lato. Wielu z nas pożegna na czas pewien codzienny trud życia, aby pośród przyrody, w górach lub nad morzem, zaczerpnąć sił, odprężyć się nerwowo, zapomnieć o wszystkim, co szarym cieniem kładło się na drodze codziennych, żmudnych wysiłków.
Czy będziemy umieli, odkładając na bok swój strój roboczy, pozbyć się także niepotrzebnych trosk i na owe dni wypoczynku przywdzieć godowe szaty innych, bardziej podniosłych myśli i uczuć? Czy stać nas w ogóle na trzeźwą ocenę naszej codziennej rzeczywistości? Oto zniewoleni warunkami życia, walką o byt, a może tylko przyzwyczajeniem, które wyjałowiło nam duszę z wszelkich subtelnych tęsknot, żyjemy w miastach, w zacieśnionej przestrzeni, wśród ulic, na których brak piersiom oddechu, a oczom piękna i szerokich przestrzeni. Żyjemy wśród szarych murów, szarych trosk i szarych ludzi, tyranizowani powszedniością codziennych potrzeb, zabiegów, nic nieznaczących drobnostek życia, spowici w szarzyznę pyłu, który wzbija się spod stóp lub ponurość chmur zawieszonych nad zadymionymi dachami wysokich, smutnych kamienic, przysłaniających nam cały blask i piękność nieba. I nie czujemy tragizmu takiego życia. Czy nie należałoby bodaj czasem poszerzyć widnokręgów życia, wyłamać się z ciasnych norm codziennego deptania po tych samych drożynach, które przesiąknęły już naszymi troskami, zawodami i banalnością smutnych, zapracowanych i często bezmyślnych dni? Czy nie należałoby czasem wyrwać się z letargu przeciętności i szukać nowych źródeł bijących pełnią życia i kojących najbardziej udręczone dusze? Znajdziemy je wśród zieleni kopuły lasów, pośród szumu gałęzi, które dostojnym szeptem opowiedzą nam o wielkich i niezmiennych prawidłach rządzących przyrodą i człowiekiem. Kochającym zgiełki wir życia ofiaruje las krótkie wytchnienie i cudowną godzinę rzewnej zadumy. Niecierpliwym, żądnym uciech opowie, że trwałe są tylko te rzeczy, które wzrastają powoli, które są dosyć silne, aby mimo przeciwności wydostać się z cienia i wzbić ku niebu. Gwałtownym i popędliwym przeciwstawi obraz swego, cierpliwego rozwoju. Dusze zgorączkowane napełni spokojem, a wszystkim powie, że daremne jest szukać radości i pokoju pośród zewnętrznych okoliczności życia, bo powód cierpienia i niepokoju tkwi w nas samych. Uwolniwszy się od niepotrzebnych tęsknot, od pragnień ułudnych i nieistotnych, zdobędziemy moc wewnętrzną i równowagę, która stanowi o potędze skupionych razem drzew, zdolnych oprzeć się najpotężniejszym burzom.
Uczmy się od lasu jego dostojnej, a jakże radosnej powagi. Budujmy w sercu niebosiężną twierdzę pokoju, gotycki tum Boży, w którym zamieszkują cisza i miłość. Czyńmy jak wiatr, kiedy zrywa się z czeluści jarów leśnych i pędzi ku szczytom. Podnośmy serca nasze wyżej i coraz wyżej. Niechaj jak ptaszyna wzbija się w niebo, by na swych lekkich skrzydełkach przynieść w niziny trochę błękitu i słońca. Kilka godzin spędzonych od czasu do czasu w cichej a głębokiej kontemplacji przyrody zdolne będą wyprostować i rozjaśnić kierunek naszej drogi życiowej. Bo miasto, a czasem własny dom lub pokój biurowy stają się nam źródłem wiecznej udręki. Tam żyjemy i krążymy nieustannie w ciasnym kołowrocie tych samych myśli i zgryzot. A człowiek cierpi głównie przez własne myśli. One to wytwarzają nam niebo lub piekło na ziemi, jeżeli niekontrolowane stają otworem wszelkim pobudkom napływającym z zewnątrz. Trzeba więc myślą wytknąć loty, a staną się dla nas posłańcami siły i radości, jak były przedtem udręczenia i niemocy posłańcami. Głębszych i bardziej olśniewających przeżyć i wrażeń dostarczą nam góry. Od prawieków były one ucieczką i miejscem rozmyślań dla mistyków i wielkich przewodników ludzkości. Góry odrywają nas od ziemi, a zbliżają ku niebu. Tutaj, na szczytach, dusza ludzka zrywa niejako pęta skuwające ją z ciałem, a myślą obejmuje nieskończone przestrzenie czasów, które przepłynęły ponad szczyty gór, nie zmieniając ich wcale. Tam zaczyna rozumieć małość i znikomość tej krótkiej pielgrzymki, którą jest życie. I wszystkie przeszkody, które zwalczyć musi, opory, które należy przełamać, ciemności, poprzez które przedzierać się trzeba ku światłu i ku szczytom, nabiorą odpowiedniego znaczenia. Zniknie w nas wszystko sztuczne i pospolite, a dusza dozna niemal boskiego zachwytu. A jeżeli zdołamy uciszyć siebie i nakazać milczenie wszystkiemu, co tam w nizinach pulsuje żądzą użycia, sławy, dobrobytu i władzy, posłyszymy może głos potężny, a tajemniczy, który nam powie o jedynym prawie i jedynej prawdzie wcielonej w doskonałe piękno i harmonię przyrody.
Czy nie budził w nas refleksji fakt, że najdonioślejsze momenty w dziejach postępu duchowego wszystkich narodów miały miejsce zawsze na szczytach gór? Meru, Gatia, Synaj, Jasnogóra, Nebo, Tabor, Sobótka, Kalwaria. Czyż to nie wspaniałe ołtarze, skąd bił w niebo przepotężny prąd modlitwy i ofiary? Tam, ponad chmurami, w przeczystej atmosferze błękitu, dusze wybranych nawiązywały uroczystą i niemal bezpośrednią rozmowę z Bogiem. Uczmy się zdobywać szczyty, a zrozumiemy, że aby osiągnąć owe wyżyny, na których panuje spokój, trzeba odbyć długą i mozolną podróż, trzeba zrzucić z bark niepotrzebny balast troski, zabiegów i iść nieustraszenie naprzód, mimo gromów i burzy, mimo znużenia i trudu. A kędyś pod wyniosłą skałą wykopiemy może grób i tam, w wieczystym zapomnieniu, pogrzebiemy pamięć wszystkich krzywd i wszystkiego zła, które wyrządzili nam ludzie. I oswobodziwszy serce z ciężaru niepotrzebnej męki, wzniesiemy się lekko ku górze. Jakże łatwo będzie nam wówczas chłonąć najwyższą istotę całym swym jestestwem, aż do zupełnego zaniku swej odrębności. Ale nie silmy się wówczas ani na egzaltowane uczucia, ani na żadne wyszukane słowa. Ofiarujmy niebu to, na co nas stać, chociażby słabość i niemoc swoją. Powierzmy mu nadzieję, troski, radości i bóle, nieśmy mu swe ukochania i trwajmy w milczeniu. Gdy zaś zstępować będziemy ze szczytów, aby trud życia podjąć na nowo, podobnie jak prorocy, rozświetleni będziemy jasnością wewnętrzną. I cisza gór pozostanie w nas jako stygmat łaski. Dziękuję za poświęcony czas i wysłuchanie tego artykułu. Życzę Wam dobrego dnia.